Serce to niezwykle istotny organ w naszym organizmie, swego rodzaju pompa, która wprowadza w ruch krew, a ta z kolei roznosi po poszczególnych częściach naszego ciała niezwykle istotne składniki, takie jak składniki odżywcze, ale również tlen, hormony i przykładowo tak zwane neurotransmitery, czyli neuroprzekaźniki, które regulują pracę naszego układu nerwowego i nie tylko. Z drugiej strony krew wprowadzana w ruch poprzez właśnie serce odbiera z różnych narządów szkodliwe produkty przemiany materii i tym samym pozwala usuwać je z organizmu. Nie muszę Państwa przekonywać o tym, że istotna jest prawidłowa praca serca i to, że powinniśmy o to serce dbać, ponieważ aż jedna trzecia zgonów na całym świecie jest spowodowana właśnie przez choroby układu sercowo-naczyniowego. W dzisiejszym odcinku chciałabym omówić ciekawe substancje i związki, które są bardzo ważne dla pracy pompy, jaką jest serce. I chciałabym zacząć od alicyny. Tajemniczo brzmiąca substancja, ale to nic innego jak substancja bioaktywna zawarta w czosnku. I jej siła działania jest tak duża, że potrafi przeciwdziałać uszkodzeniom serca spowodowanym przez stosowanie chemioterapii. Jak się okazuje, alicyna bardzo korzystnie wpływa na zmniejszenie wykładników stanu zapalnego i na przykład hamuje uwalnianie sercowego czynnika martwicy nowotworów, czyli T N F alfa, i tym samym też zmniejsza podatność serca na uszkodzenia oksydacyjne. Alicyna to produkt rozpadu nieczynnej aliny, substancji, która odpowiada za charakterystyczny smak oraz zapach czosnku. I co ciekawe, to właśnie allicyna powstająca z aliny jest najsilniej działającą substancją zawartą w czosnku. I też, żeby uwolnić alicynę, ważne jest rozgniecenie ząbka czosnku, bądź też przeciśnięcie takiego ząbka przez praskę. I żeby faktycznie nasze serce, nasza pompa odpowiednio pompowała krew w naszych naczyniach, warto jeść na co dzień czosnek, na przykład takie jeden, dwa ząbki czosnku na dzień, koniecznie po zmiażdżeniu lub też przeciśnięciu przez praskę. Kolejny ważny dla pracy naszego serca związek to likopen, który należy do tak zwanych karotenoidów, czyli ogólnie barwników takich pomarańczowo-żółto-czerwonych, które mają istotny wpływ kardioprotekcyjny, mianowicie usuwają szkodliwe wolne rodniki, ale też ochraniają lipoproteiny L D L, czyli tak zwany zły cholesterol, przed oksydacją. I dlaczego to działanie jest takie ważne? Ponieważ oksydowane, utlenowane lipoproteiny L D L powodują powstawanie tak zwanych komórek piankowatych, które to z kolei pogrubiają ścianę naczyń krwionośnych i tym samym są skorelowane z utratą ich elastyczności. Likopen występuje przykładowo w pomidorach, papryce, ale też na przykład w arbuzach. I patrząc na aktywność biologiczną likopenu, to najlepiej takie produkty poddawać obróbce termicznej, przetwarzaniu. Bo jak się okazuje w przetworach, na przykład pomidorowych, takich jak koncentrat pomidorowy, passata, czy nawet sok pomidorowy, aktywność likopenu jest o wiele większa. Czyli spożywanie na co dzień takich przede wszystkim przetworów, ale też świeżych warzyw, owoców o różnych barwach, czerwona, żółta, pomarańczowa, powoduje to, że markery zapalenia, utlenienia w naszym sercu są niższe, a tym samym mamy odpowiednią tarczę kardioprotekcyjną dla właśnie naszego mięśnia sercowego.
Kolejny składnik, który jest niezwykle cenny dla naszego serca, to składnik, który pewnie Państwo kojarzą z profilaktyką zaparć. Ale nic bardziej mylnego, bo oprócz tego, że ten składnik faktycznie działa w profilaktyce zaparć, to też ochrania nasze serce. I o czym konkretnie mowa? Mianowicie chodzi o błonnik pokarmowy. Jak pokazują doniesienia, im wyższe spożycie błonnika pokarmowego, tym mniejsze ryzyko wystąpienia chorób układu sercowo-naczyniowego. I tak naprawdę wystarczą nawet niewielkie zmiany, bo nawet zwiększenie spożycia błonnika dziennie o dziesięć gramów przekłada się na zmniejszenie ryzyka wystąpienia incydentów sercowo-naczyniowych aż o osiem procent i przykładowo też zmniejszenie śmiertelności z powodu chorób sercowo-naczyniowych nawet o dwadzieścia cztery procent. Jak na co dzień zadbać o to, żeby na naszym talerzu występowało więcej błonnika pokarmowego? No przede wszystkim zadbajmy o to, żeby na co dzień na naszym talerzu znajdowało się co najmniej czterysta gramów warzyw i owoców. I tutaj oprócz błonnika pokarmowego dostarczymy też związków bioaktywnych, takich jak na przykład polifenole, które będą wykazywały taki efekt synergistyczny z błonnikiem pokarmowym i jeszcze bardziej będą ochraniały naszą istotną pompę. Zmi-, zamienimy też, e, zwyczajne, takie oczyszczone, rafinowane zboża na te pełnoziarniste. I to są naprawdę proste strategie, bo wystarczy zamienić chleb pszenny na taki chleb żytni razowy pełnoziarnisty i już mamy większą ilość błonnika w diecie. Na co dzień możemy też zadbać o spożywanie płatków owsianych i przykładowo nasion, ziaren oraz pestek, takich jak na przykład nasiona lnu, e, nasiona sezamu, e, czy też na przykład migdały oraz orzechy. Na liście kardioprotekcyjnej nie mogło też zabraknąć kwasów omega trzy. I chodzi o wszystkie kwasy omega trzy, zarówno te pochodzenia roślinnego, występujące w nasionach i olejach roślinnych, jak i też te występujące w świecie zwierzęcym i tutaj głównie mowa o rybach morskich i olejach rybich. E, I mówiąc o działaniu kwasów omega trzy na nasze serce, to warto pamiętać o tym, że wszystkie kwasy omega trzy stabilizują blaszkę miażdżycową, działają przeciwzakrzepowo, obniżają stężenie trójglicerydów w surowicy krwi. E, Ponadto też działają antyarytmicznie i przeciwzapalnie. I też w jednym z badań wykazano, że zarówno właśnie te kwasy, które pochodzą z roślin, czyli, e, przykładowo olej lniany, e, nasiona lnu, nasiona chia i olej sezamowy, jak i również te kwasy, które nazywają się kwasami E P A i D H A, występujące w olejach rybich, na przykład w tranie, czyli oleju z wątroby ryb dorszowatych, to właśnie te wszystkie kwasy omega trzy mogą mieć tak duże, silne działanie, że zmniejszają ryzyko nekrozy, czyli śmierci, e, zanikania, można powiedzieć, komórek mięśnia sercowego, e, zmniejszają ryzyko powiększenia tego mięśnia i jego uszkodzenia u pacjentów, którzy mieli stosowane różne rodzaje chemioterapii. Kolejny składnik, o którym nie możemy zapominać, jeżeli zależy nam na ochronie serca, to koenzym Q dziesięć. Jest to substancja istotna dla pracy całego organizmu, a właśnie w szczególności dla pracy serca. I co prawda mamy zapewnioną taką endogenną, czyli wewnętrzną syntezę, e, tej substancji w naszym organizmie, ale im bardziej jesteśmy zaawansowani wiekowo, tym bardziej drastyczne spadki w zakresie właśnie produkcji koenzymu Q dziesięć w naszym organizmie.
A dlaczego koenzym Q dziesięć jest tak ważny dla pracy naszego serca? Mianowicie wpływa na tak zwany łańcuch oddechowy w mitochondriach, czyli takich centrach energetycznych naszych komórek. Wpływa na procesy redukcji i utleniania, a tym samym bierze udział w usuwaniu szkodliwych wolnych rodników. Zapobiega też utlenowaniu, czyli oksydacji lipidów, a także ochrania nasze białka oraz D N A przed uszkodzeniami. Co też istotne, bierze udział w regeneracji alfa-tokoferolu, a tym samym stabilizuje wszystkie błony komórkowe. Produkty obfitujące w koenzym Q dziesięć to przede wszystkim wątróbka, wołowina, pstrąg, śledź, a w mniejszych ilościach na przykład czarna porzeczka, kalafior, groch czy jogurt naturalny. Ale pamiętajmy o tym, że im jesteśmy starsi, tym synteza koenzymu Q dziesięć jest mniejsza i nie zawsze też źródła pokarmowe będą wystarczające do pokrycia zapotrzebowania na tą substancję. Dlatego też uzasadniona jest suplementacja diety koenzymem Q dziesięć przede wszystkim w grupie osób z ryzykiem rozwoju chorób układu sercowo-naczyniowego, ale też takich, które choroby układu sercowo-naczyniowego już prezentują. Dla pracy serca kluczowe są też składniki mineralne i dzisiaj chciałabym wymienić takie dwa szczególnie istotne, mianowicie cynk oraz selen. Te składniki są kluczowe, ponieważ zmniejszają dysfunkcję mitochondriów, centrów energetycznych komórek, w tym komórek serca, i też zmniejszają uszkodzenia spowodowane przez wolne rodniki. Mówiąc w ogóle o selenie, to ciężkie niedobory selenu w ogóle korelują z bardzo trudnym i ciężkim uszkodzeniem komórek mięśnia sercowego, mianowicie z takim stanem jak kardiomiopatia i choroba, która jest właśnie spowodowana przez ciężkie niedobory selenu, nazywa się tak zwaną chorobą Keshan. Ale nie tylko ciężkie niedobory selenu są niebezpieczne dla pracy serca, też nawet obniżone stężenie selenu w surowicy krwi może być niekorzystne. Stężenie selenu poniżej stu mikrogramów na litr koreluje z pogorszeniem jakości życia, z gorszą wydolnością fizyczną oraz także gorszym rokowaniem u pacjentów z niewydolnością serca. E, oczywiście w pierwszej kolejności warto zadbać przede wszystkim o produkty naturalne, które obfitują w selen. I tutaj mam na myśli głównie ryby, jaja, produkty pełnoziarniste, czosnek czy też orzechy brazylijskie, a w sytuacji występowania niedoborów, które nie mogą być pokryte naturalną dietą, można sięgnąć po tak zwaną suplementację diety. Drugim z wymienionych składników mineralnych istotnych dla pracy serca jest cynk. Tym bardziej, że zawartość cynku w organizmie osoby starzejącej się ulega zmniejszeniu. Zatem warto zadbać o odpowiednią podaż, ponieważ niższe stężenia cynku w organizmie wpływają na zwiększone ryzyko występowania chorób układu sercowo-naczyniowego. I tutaj znowuż w pierwszej kolejności chcemy zadbać o naturalną podaż cynku. Cynk znajdziemy przede wszystkim w produktach pochodzenia zwierzęcego, Z których to produktów najlepiej biodostępny jest cynk. Biodostępność cynku z produktów zwierzęcych, takich jak ryby, mięso, owoce morza czy jaja, wynosi około dwudziestu do czterdziestu procent. Ale nie zapominajmy również o cynku z produktów roślinnych i co prawda tam biodostępność jest nieco niższa, dziesięć do piętnastu procent, ale nadal stanowią one ważne źródło cynku w naszej diecie. I tutaj warto wymienić zboża, takie jak na przykład mąka żytnia, ale też nasiona, ziarna, pestki, orzechy, na przykład orzechy włoskie, strączki, takie jak na przykład fasola, soczewica i w mniejszych ilościach warzywa liściaste oraz także owoce. Nasze serce zdecydowanie podziękuje nam, jeżeli na naszym talerzu znajdą się też źródła, takie, które powodują powstawanie tlenku azotu. A dlaczego tlenek azotu jest tak ważny dla pracy naszego serca? Mianowicie tlenek azotu wykazuje działanie wazodilatacyjne, czyli rozszerzające światło naczynia i tym samym poprawiające przepływ krwi przez te naczynia, a tym samym daje to lepsze zaopatrzenie tkanek, w tym komórek serca w tlen, składniki odżywcze i też niższe ciśnienie tętnicze krwi. Pytanie, jak uzyskać taki tlenek azotu? Mianowicie wystarczy zadbać w diecie o źródła azotanów, ponieważ z azotanów powstaje właśnie tlenek azotu. Jak możemy to uczynić na co dzień? Mianowicie możemy włączyć do codziennego jadłospisu produkty takie jak buraki, w tym sok z buraka, ale też na przykład warzywa liściaste, takie jak seler naciowy, szpinak, sałata czy rukola. I też azotany znajdziemy w takich produktach jak endywia, por, pietruszka, a nawet kalarepa. Spora porcja azotanów, czyli około czterystu miligramów, co już tak naprawdę daje nam dużą siłę i potencjał kardioprotekcyjny. To taka racja pokarmowa, która składa się na przykład na dwa małe buraki, czyli około dwieście gramów takich buraków, lub na przykład pięćset mililitrów, czyli takie dwie szklanki świeżo wyciskanego soku z buraka. Albo przykładowo sto pięćdziesiąt gramów, czyli takie dwa kubki świeżej rukoli, z której z powodzeniem możemy przygotować smaczną sałatkę. Albo na przykład około cztery łodygi selera naciowego, czyli około dwieście pięćdziesiąt gramów takich łodyg, z których to łodyg możemy przygotować na przykład sok z selera naciowego, ale równie dobrze możemy drobniutko pokroić i na przykład dodać do niego cząstki jabłka, jogurt naturalny i orzechy włoskie i też powstanie z tego smaczna sałatka. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy odcinek, zapraszam do zasubskrybowania kanału, do pozostawienia kciuka w górę i zapraszam już dzisiaj do obejrzenia kolejnego odcinka.